Dobra, wrócił ten live czy nie wrócił? Halo, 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 widzowie, halo, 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 halo. Oła. Bije mnie, bije mnie. No i mnie zabił. Eryk, to twoja wina.
Kurwa. On się tak skita, że go nie widziałem.
Tak?
Aha.
O. Kurwa, nie zgłoś, tylko usuń. Co się z tym stało? A, blue screena dostałem. Na laptopie, który streamuję. Blue screen był gra. No kurwa.
Jakiś dźwięk mam zjebany w tej grze, coś mi się z dźwiękiem stało.
A ja już wiem, czemu czat mi nie działa od TikToka.
A. Ja pierdolę, weź coś powiedz.
Coś. Infinity muszę sobie włączyć przecież.
Dobra. Miałem kurwa dźwięk ściszony.
Ej, napisz ktoś coś na TikToku, bo muszę sprawdzić, czy mi działa. O, działa. Cześć Boże Daru, cześć, cześć. Nie mogę nic kupić, bo mi się czas skończył. Dobra, widzowie, napiszcie na czacie odbyt. Jest na schodkach, na schodkach, Eryku, musisz go zabić.
Gdzie on był?
Na schodkach, schodkach. Bo mnie poszczelił.
Lagi mam, lagi mam!
Nie stać cię na internet, kurwo! Cześć, kolego.
No nie.
Ja broni nie mam, Eryk, kurwa, ty się wypierdalasz na plecy.
Dobra.
Pajacu. Jeszcze Ajkosik się ze mnie śmieje.
Nie da się tej mapy grać, stary.
To wina Ajkosika.
Jak ty chcesz piknąć na tej mapie, kurwa, jak czerwoni spalą cię i trzymają wszystko i ty się nie możesz piknąć, ale nie obejść ich.
Dzięki, Ajkosik.
Przecież ta mapa to jest tak sfuta zrobiona, że daj spokój.
Ty też.
Oni patrzą dwie pozycje i mają całą mapę kontrolę.
Twoja? A nie wiem.
No i kurwo! Ze smoka mi wyszedł, chuj jebany.
Patrz, gdzie jest bomba?
Nie widzę, bo mi się gra zminimalizowała.
Patrz, widzisz to?
Gra mi się zminimalizowała, nie widzę właśnie. Przypilnuję jeszcze chwilę.
No pilnuję.
Już wchodzę i zobaczę. No wchodź szybciej.
Szybko, bo zaraz zginę.
Gdzie?
Patrz, patrz, gdzie jest bomba?
Nie, u mnie jest na idzie.
Aha, to ja widzę tu bombę, stary.
Nie, ona nam idzie.
Nie mogę zrobić screena. Nie działa mi. Nie mogę screena zrobić.
Windows Imprint Screen.
Normalnie człowieku, bomba jest za mapą. Ja nie widziałem bomby, gdzie jest na tym idzie.
A, normalnie na szorcie była. U mnie.
No, a mnie była tylko tam, gdzie pingowałem.
A? Pod względem tego, jak się podnieciłeś, to jestem w stanie ci uwierzyć. Kurwa, kto mi wyrzuca broń? Kosik. Mi broń zmieniła. No ale Kosikowa mnie kurwa strollowała. Powiedz Jarek coś. Holy crap. Aaaa. <laughs> Kurwa! Nie no, Kosik mi broń zmieniła na ten, na nóż.
Ja pierdolę.
Ja się wyjebam, mi nóż włączyła, człowieku.
Aha.
Ja pierdolę. Cześć, Oliwcio, cześć. A Kosikowa spierdala, jeszcze się ze mnie śmieje, patrz na nią na czacie. Nie para się jeszcze ze mnie śmieje, kurwa.
Ja mam stary milion pingu, rozpierdolę bratu zaraz, kurwa, łeb o krawężnik.
<laughs> Good luck. Ej! Nie, kurwa. Bardziej groziło nam chleba, teraz patrz. Jaki... <laughs> Dobra tam. Dzięki Bożydaru. Eryk w formie? A jak? Eryk u góry jeden. Nie ma?
Obity, do zara po głowie.
Nie!
Oczywiście, <laughs> no to słowa z grać Counter Strike to kurwa. No trochę tak, trochę tak. Coś w tym jest. Masz smoka, jeżeli by cię interesował. Też coś masz.
Dzięki. U mnie!
Dobra, widzowie, zostawcie suba. Obici chyba mocno, bo uciekali aż. Nie mam broni. Znaczy, kurwa.
Biblii jeden.
Polaka.
Ej, plecy!
Leży ten. Ten tylko dobija i dobija, kurwa, i dobija.
Jak dobija, czeku? Dobiłeś chłopa, który miał dwa H P!
Kłamiesz. Dwa w jednym udałem, o co ci chodzi?
No właśnie. <laughs>
Short jest short. Nieważne. Działa mi bind?
Nice.
Działa mi bind! Mój ukochany bind działa! Ej, ten mi dalej płacze level, kurwa, jak ja na Faceicie grałem ostatnio z pięć lat temu.
No.
No kiedy, kurwa? Ostatni raz my grali na Faceicie z chuj temu. Nie wiem, czy short nie jest blisko. Nie!
A mi zajęła.
Gajkosik, kurwa! Widziałaś, widziałeś, co mi zrobiła?
Nie.
Wychylam się, kurwa, na typa i, i tam mi zmieniła idealnie na nóż. Jak ona to trafiła do chuja wafla jego pierdolonego?
Nie wiem.
Jeszcze raz go przejebałem. Jaki on ma timing rozkurwiony? Emerytka jebana. Co ty, Eryk, masz za profilowe kretynie?
Co, normalne.
Kurwa debil.
Próbuję to wyczuć. No kurwa, ty... Jak próbujesz to wyczuć, kurwa? Jesteś jedyną osobą, której to wychodzi. Wcześniej byli to kurwa trzydzieści tysięcy giftów rzucali i chuja. Prawie robili. Dobra, chodź na turnieja. Dusty Inferno. Najlepsze mapy.
No chyba pojebał, teraz ja wychodzę z meczu i dostaję bana.
<laughs> Chłopie, to jest turniej, to jest tylko turniej.
A tam to było tylko premier.
A premier tam jakoło chuja lata akurat. Mam nadzieję, że przejebaliście.
No trzynaście dziesięć, zrobiłem chyba czterdzieści sześć killi.
Bardzo dobrze. Lecę spać, bo do pracy. No to dobranoc, dobranoc, Oliwia, trzymaj się, dziękuję za odwiedzinki. I odwiedzaj częściej.
Tak. Dobranoc, bajo jajo.
Witam, witam. Ej, zostawcie suba, jak jeszcze nie macie, bo zbieram pięćset subów na zarabianie na YouTubie. Jeszcze nie mam. pięćset subów trzeba mieć, żeby zarabiać. Pieniążki. Na razie jestem bezpieniążkowy. Glo mi się psuje, bo się włącza i się po chwili wyrzuca, wyłącza. Będę wpadać.
No to jebnij o ścianę.
No myślę. <laughs> Nie, bo mnie do więzienia wsadzą, jak ci tak zrobię. O, najlepsza mapa. Dzięki, Jajkosik, dzięki, jesteś super. Ej! Jaki chuj nie zaakceptował śmieć.
O. Myślałem, że ja przez pięć zaakceptowałem.
Eryk, Eryk, Eryk. Dobra, zjebane jest tego, wyłącza się znowu. Jest drugie. Ty glo, kurwa, z trzydzieści. Gdzie one wszystkie są? Znaleźć inne widziałem. Tak. Trzeba sobie trochę pół toalety.
Bo widzisz mnie?
O, dzięki. Kto to dał? E, drugi Ajkosik.
Всем привет.
Don't talk, your mic is so bad, bro.
Jak słyszę priwiet, to już nie.
I check the spawn.
Shut the fuck up.
Kurwa, co on ma za mikrofon? Ludzie.
Aggressor.
Przestań mną, mną chodzić, Bożydar, pojebało cię. Ja sobie szukam gola, ten mną chodzi.
Aggressive girl.
Zamknij pizdę, syn śluchy.
Xavier aggressive girl.
Oj, dziękuję za małego dinozaura. You don't have anything else to do but play.
I mute you.
I'm, I, I'm getting money on this.
Don't aggressive, please.
Yeah. Kolega w gazie. Bożydar ze mną chodził. Dziękuję za cztery róże, wariacik. Dobra, proszę teraz nie trollować. Ale kurwa dostał C P. Jest coś jeszcze? No tyle. Oj. Aj kurwa. Za double doorsami. Labladorsy. <laughs> Labladorsy. Dobra, Bożydar, nie da się. Jak nie żyje, to już się nie da, wiesz? Wariacik. Ełe, ełe. To możesz tylko mną sterować, nie innymi teammate'ami. Jak ja nie żyję, to już nie.
I to enemy na awku stoi, czy co?
Nie wiem. Czy mam na T T V? Tak, mam. Może mam. Może tak być. No.
Long.
W domu do jedzenia? No ja też. To, że sobie teraz zjadłem jakieś gówno takie... Jeszcze mi tylko wkurwi... Wkurwi... Żołądek. Co kurwa? Czy na remoncie nie mam czasu na sklep. No i... To celownik? Nie wiem, nie widziałem. Nie by... Nie mi. Bałaś. A czemu? Czemu oni się wypierdalają? Nie tam są ty, za drzwiami. No nie rób, moje zbiją. Ej, kosik.
Maybe short.
A kurwa, dobra. Short.
To za chuj.
Oj, Eryk, Eryk, Eryk. Dobra, nie będę. Aha, aha. Wybaczam. Na pizdę zostanę. Dobra. No, nie, graffiti mi się znowu kończą, kuźwa. Muszę sobie graffiti nakupić. Co mu daje? I to ja sam, czy ktoś mi? Nie wiem, już sam. Ła, ła, ła.
Uwaga, pikuje dwóch.
Hmm, spikował, kurwa.
Tumor. No szybko ten zielony piknął, kurwa.
Uła. Widzowie, tapujemy, tap... Ej, czemu ma P N S a na, pro, na tym, na niku? Teraz dopiero zauważyłem.
Nie wiem.
P N S. I kto mną chodzi? Co ty robisz? Kręcił mi, kurwa. Dostał na dziurę? Kurwa, ten już nie dostał. Dzięki za członka. Najgorzej. Kręcił mnie w prawo. Tararararam. Gagri, gagri.
Eryk.
Co tam?
A ty grasz tylko w tą grę?
Co?
Ty grasz tylko w tą grę?
<clears throat> W sensie?
No bo jest... Doszło bardzo dużo nowych ciekawych gier. Jaki kurwa adik. Jest doszło dużo nowych ciekawych bardzo gier. I ten, i... I, i, i... No i taki gier multiplayer, co można robić na TikToka.
Można pograć.
Poszukuję właśnie graczy do tego. Bo po...
A do jakiej gry?
różnych tam są różne, tam jest The Forest, tam jest ten, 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 ten symulator ćpuna, narko, narkomana i tak dalej. Wiesz, które.
A.
Symulator sklepu, jakieś tam pierdoły. Wciul tego jest, chłopie. Nie chodź mną, kurwa, Feniksu. To późno, że będą jeszcze zobaczyć, co robię, że mnie w łóżku nie ma. Okej. <laughs> Okay. Takie kurwa fiction.
No ja pierdolę. Nie gram już C S A, potem nie chce się.
Inne po jakimś czasie gry? Jakie gry? Które? Nie, tu chodzi o element TikTokowy. Za gifty to co za gifty, to się nie nudzi tak szybko. Gdyby miał opóźnienia, tam ci przy pikowaniu chodził. Aha. <laughs> Co ci poradzę, że z opóźnienie? To jest wina TikToka już. Not mine. Ale nie ten symulator ćpuna takie coś, co, co się wydaje. To jest takie ten. Dzięki za obserwację. To jest takie coś, że ten, że... No te, jak się ta gra nazywa?
To to co zioło robi, sprzedaje się w ogóle, o to...
No, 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 no.
To nie wiem jak się nazywa, ale wiem.
To karta graficzna. Wypisz se, napisz sobie wykrzyknik komputer i ci bot odpisze. Jakie są TikToczki? Te nowe dźwięki U S P jaka czy zezwolone? No są, są. Tragiczne. Jaka ta wupa jest, jak zielono wygląda, ja pierdolę, co oni zrobili? Może sklepu? No słuchaj, ale mówię o przykładzie, że tym przykładowo tego jest dużo. Ale nieważne, nieważne.
Nieważne, nieważne, never mind, najważniejsze jest ten, najważniejsze jest, że, że co? Że będzie content na TikToka, o. Bo nie można tylko jednego G T A, bo już ludzie, ludzie w tym srają. Ale jest równo pięćset tapów na TikToku, wow, wow, wow. A klipy, no tak, no tak. O, jeszcze mnie na skauta stać. <laughs> Ale ta animacja wyjmowania tego digla to jest jakaś porażka. Valorant, kurwa. O właśnie, dokładnie tak, Ajkosik. I tak nie umiem tego przeczytać, więc... Mi to nie wiele... No kurwa! Co ten chuj daje? Jakie elo? Ja nie wiem. Ja nie gram. Na elo żadne. Chłopie. I tak nie będę tego Ajkosik czytał. Bo ja się wstydzę takie rzeczy czytać. <laughs>
Two box, one low. Uh, two V P, two V P box. Uh, V P.
Kurwa, ten mikrofon w mordzie trzyma?
A zmutowałem go.
Whoa, whoa, whoa. Maybe too long, too long.
Ciii. We are too out. O, mikrofon na śmietniku znalazł, no bo tak. Brat co przez mikrofalówkę mówi, no. Zainstalował C S a na pralkę, kurwa, Samsunga. <laughs> Widziałem typa, co zainstalował na, C, na C S a na mikrofalówkę Samsunga. Znaczy nie mikrofalówkę, tylko pralkę. Bo tam Linux jest na tych pralkach. Mikrofon z temu? Ta. Temu Final Boss. Temu Final Boss.
Niesamowite, kurwa.
Czemu zawsze z tobą mam takich dziwnych przeciwników, a jak sam gram, to nie.
Nie wiem.
Ja Golda trzy dostałem, ty awans miałem na tej mapie. Bo jeszcze mecz wcześniej... Kurwa, jak zaczynałem dzisiaj grać, to miałem Golda jeden albo Silvera sześć. To już jest Gold trzy. To do chuja pana. Pierdala. Dobra, jak wychyli znowu ten cieć mnie jebnie, to się wkurwię. Nie wychyli, bo już nie żyje. Ten co bije. Penes. Może żeby oklejnąć. No jak nie, jak tak? Czemu nie?
Нахуй ты меня пиздишь, говноед?
Ktoś mną chodził?
Nam idzie. Dar ciemny jest.
Kurwa chodził mną. Chodził mną, bo się dziwiłem właśnie, co tak mi kurwa telepie. Awpa, awpa, awpa darmowa. Autoż maciury nie wolno brać, nie wiesz tego. No. No i bot napisał wbijaj na Discorda. No i czemu? Czemu nie wbijasz widzu na Discorda? Skoro nawet poprosi. Aha, bo ja mam do tego typa ciebie odpisać, kurwa kanciano, zapomniałem.
No, on pisał do mnie w ogóle dzisiaj, żebyś, żebyś mi, żebyś mu odpisał.
Ja zapomniałem.
A napisałem mu, że jak będziesz przy kompie, to, to mu odpiszesz.
No, bo jak ja nie siedzę przy kompie, to ja nie patrzę na Discorda ogólnie. Siedzę na kompie, to tylko wtedy jak robię streama. <laughs> Nie chodź mną, chłopie. O kurwa, skręca mi w lewo. Ja pierdolę, patrz co mi robi.
One more.
Gdzie ja to rzucił? <laughs>
Nie, pod B jeden jest. Dwóch pod B.
On mną chodzi dalej.
One more B.
Nie wiem.
Flashing. Oh, sorry.
Telepie mnie i telepie. Muszę walczyć z klawiaturą.
Nice.
Dobre. Mówili, że mocny gracz. To nie o mnie. Warararara. Ajkosik, ajkosik. Nie wiesz jak się to robi, to się robi lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. No czemu ja podpowiadam? To jak, się, jak oni kurwa dziwnie broni wyjmują, ja pierdolę. Kurwa. Przestańcie mną chodzić. Mam dwa live'y w pionie, wiem, wiem. Bo jeden niedziałający, a drugi... Ja nie mam kiedy tego zrobić. No przestań mną chodzić, jak teraz strzelam. Mam pakę.
Ja mam autyzm.
Wiem. Kurwa, ja też.
Mida dojechał.
Ja też mam trochę autyzm. Masz autyzm, ja też. Co, jak ktoś jeszcze nie zostawił suba na YouTube, to zapraszam. Na YouTube też jest live, Nikio Gaming kanał, proszę tam.